Proszę Państwa, niech na całym świecie wojna, byle polska wieś zaciszna, byle polska wieś spokojna. No, ale ten spokój kiedyś się musi skończyć i właśnie jest pora, żeby wyjść z nirwany świątecznej, w jakiej cała Polska pogrąża się z okazji świąt Bożego Narodzenia, których wyższość nad świętami wielkanocnymi została już dawno naukowo udowodniona przez kolegę Stanisławskiego świętej pamięci. No, ale nie o tym chciałem mówić, bo to już jest udowodnione, więc nie ma powodu do tego wracać. My tu pogrążamy się w nirwanie, podczas kiedy starsi i mądrzejsi nie mogą darować po pierwsze Panu Jezusowi, że zmartwychwstał, do dzisiejszego dnia nie mogą mu tego wybaczyć, a po drugie Benedyktowi szesnastemu, a nawet Janowi Pawłowi drugiemu, który był ulubieńcem starszych i mądrzejszych skądinąd, że tolerował, jeden i drugi tolerował podobno pedofilię. Otóż taka, takie są konsekwencje stwierdzenia wydania przez Benedykta szesnastego dekretu o heroiczności cnót papieża Piusa dwunastego, którego starsi i mądrzejsi upatrzyli sobie teraz na moralnego, a w perspektywie na głównego winowajcę Holokaustu. No i oczywiście tu mamy dysonans poznawczy. Nie jedyny zresztą, ale to jest też drobiazg, ta ofensywa propagandowa, bo mamy do czynienia z ofensywą dyplomatyczną. Dzisiaj właśnie odbyły się uroczystości w siedemdziesiątą, w siedemdziesiątą rocznicę mordu oficerów, zamordowania oficerów polskich w Katyniu. Na uroczystość przybył premier rosyjski Włodzimierz Putin, a na jego zaproszenie również polski premier Donald Tusk. Wizyta Putina na takiej uroczystości jest pierwszą wizytą dygnitarza rosyjskiego tej rangi w ogóle w Katyniu, bo jak wiadomo, do niedawna jeszcze wersja oficjalna była taka, że tego morderstwa w Katyniu dopuścili się Niemcy, właściwie nie Niemcy, bardzo przepraszam, jacy tam Niemcy, naziści się dopuścili, źli naziści się dopuścili i nawet Józef Stalin próbował oskarżyć o to złych nazistów podczas procesu norymberskiego, no ale <laughs> jakoś się to nie udało. Dość na tym, że ta wersja o złych nazistach do dłuższy czas jeszcze była utrzymana i nawet nasz premier generał Wojciech Jaruzelski <laughs> bardzo aktywnie tutaj tę wersję wspierał, czego dzisiaj taktownie Michnikowszczyzna mu nie wypomina, bo no jakżeżby inaczej, to jest generał Jaruzelski, jest naszą duszeńką, ulubieńcem naszego narodu, chlubą, żeby nie powiedzieć naszego narodu. No ale mniejsza z tym, mniejsza z tym, proszę Państwa, bo Ważniejsza jest ta ofensywa dyplomatyczna. Jak Państwo pamiętacie, ta ofensywa dyplomatyczna nie rozpoczęła się dzisiaj, ona rozpoczęła się trochę wcześniej. Już od tego konfliktu gruzińskiego Rosjanie pokazali, że no, potrafią postawić, nakreślić granicę, od której już tam no pasaran, ani kroku w tył, jak mówił towarzysz Stalin. No i rzeczywiście od tego momentu obserwujemy pewną taką ofensywę i dyplomatyczną, i inną, o czym zaraz. Taką, takim elementem ofensywy dyplomatycznej są wybory ukraińskie. Jak wiadomo, wygrał prorosyjski Wiktor Janukowycz. Pani Julia piękna, nawet jej chyba nie wolno jęknąć, bo w ogóle zrezygnowała z wszelkiej działalności opozycyjnej. Także widać, że Rosjanie jakoś się dogadują. Nawet takie gesty uprzejmości pod adresem polskim, poniekąd pod adresem polskim, mianowicie rewizja decyzji o przyznaniu Stefanowi Banderze tytułu bohatera narodowego Ukrainy. Inna rzecz, że Rosjanie, prorosyjscy naukowcy bardzo osobliwie to uzasadniają, ale no, fakt jest faktem. I w Kijowie ma się odbyć stosowna konferencja, na którą się wybiera ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski jako reprezentant środowisk kresowych. Już Gazeta Wyborcza mu wypomina, że tam obok stalinowca będzie siedział. Od kiedy to tak obecność stalinowców michnikoidów razi? Przecież oni wszyscy ze stalinowców.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. W Sejmie proporcje, wokół korupcje, naród pasie biurokrację, nie ma za co na wakacje, ręka rękę myje. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Partyjne wybory dławią polską nację. Dał nam przykład Italianiec, można zerwać ten kaganiec, zmienić ordynację. Jednomandatowo Wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.